Kochani, zbliża się jesień i pora pomyśleć o nawożeniu. Ostatnio mówiłam o nawozach gospodarskich, o oborniku, natomiast dzisiaj będzie o kompoście. To jest również nawóz gospodarski, naturalny, ekologiczny, który nawet jeżeli jest dobrze przygotowany, może nam zastąpić obornik, jeżeli tego byśmy nie mieli. Co zwykle ląduje w kompoście? Więc wykorzystujemy tutaj wszelkie odpadki gospodarcze, czyli na przykład to jest nać. To są resztki zielone, te nadziemne roślin, na przykład buraków czy selerów. Można to oczywiście też wykorzystać w kuchni. Fasola. Na razie jest dużo jeszcze roślin, które rosną w glebie, ale z czasem one wszystkie już zostaną przez nas zużyte, no i zostaną te odpadki, które właśnie lądują w kompoście. To mogą być również i powinny być odpadki kuchenne, rośliny pionierskie, czyli tak zwane chwasty, ale bez nasion. Dawniej jeszcze dodawano do kompostu zmiotki z podwórka, czyli zamiatano podwórko, po którym biegały kury i to wszystko lądowało właśnie w kompoście, oraz szlam, jeżeli gdzieś w pobliżu była jakaś rzeczka czy jakiś staw. Dzisiaj raczej tego nie mamy, nie mamy zmiotków z podwórka, chyba że ktoś mieszka na wsi i ma kury, albo też, no i też nie mamy szlamu, przynajmniej u nas takiego szlamu nie ma, a był to wartościowy składnik kompostu. Jak to robili dawni gospodarze i czy możemy czegoś się od nich nauczyć? Kiedyś robiono miejsce pod pryzmę kompostową, a nie specjalny kompostownik. Nie było takich skrzyń kompostowych, czy to drewnianych, czy plastikowych jak teraz. Po prostu bezpośrednio na glebie wyznaczano pewien obszar i to zwykle było miejsce o długości 1,5 do 2 metrów na metr, czyli dosyć duże, większe aniżeli tradycyjna komora kompostowa. Z tego miejsca wybierano 30-centymetrową warstwę próchnicy, kładziono tam glinę. Ta glina musiała być mocno udeptywana, uklepana. Na to szła 30-centymetrowa warstwa torfu i dopiero kładziono wtedy już luźno, bez ubijania, te wszystkie składniki, które powinny znaleźć się w kompoście.
Robiono to warstwowo, czyli szła warstwa wsadu kompostowego, a następnie warstwa starego kompostu. Warstwa nowego wsadu i warstwa starego kompostu. Dzięki temu możemy dzisiaj powiedzieć, że zaszczepiano wsad mikroorganizmami, które właśnie rozdrabniają ten cały wsad, przerabiając go na ziemię kompostową. Tak jak dzisiaj się to robi, też nie kompostowano roślin chorych, porażonych, czy też z nasionami, zwłaszcza chwastów. Głęby kapuściane, łodygi słonecznikowe oraz resztki kukurydzy zawsze kompostowano osobno i dosyć to rozdrabniano, dlatego że akurat te resztki roślinne o wiele dłużej się kompostują, nawet 3 lata, więc tego nie mieszano, by uniknąć takiej sytuacji, że większość wsadu kompostowego już zostanie przerobione na glebę kompostową, a jeszcze są tam na przykład kawałki głąbów kapuścianych, głębów kapuścianych. I pamiętam, że 2 lata temu my żeśmy zrobili taki błąd właśnie, że do odpadków kuchennych trafiały również głęby kapuściane i one po roku nawet jeszcze były przeze mnie znajdowane w ziemi. Ten stos, ta pryzma kompostowa, była wysokości metr, maksymalnie 1,20 m, czyli to naprawdę była spora warstwa, czy spora ilość kompostu. Po miesiącu układano kolejną pryzmę kompostową, kolejny stos, czyli nie dokładano do tego starego, tylko robiono nową pryzmę kompostową. Natomiast tę starą sprzed miesiąca zlewano wodą albo jeszcze lepiej gnojowicą, obkładano wierzch i boki torfem albo ziemią próchniczą. Na górze, na powierzchni robiono takie rowki, dzięki którym, gdy padał deszcz, ziemia odprowadzała, te rowki odprowadzały wodę właśnie do pryzmy kompostowej, no i kijem przebijano w kilku miejscach pryzmę po to, żeby docierało tam powietrze. No i dodawano też, nieraz dodawano obornika, ale rzadko. Następnie taka pryzma była pielęgnowana, to znaczy co 2 miesiące była przerzucana, by dostało się do niej powietrze oraz żeby to wszystko dobrze przemieszać. I po roku już można było wywozić taki kompost w pole i wtedy również dodawano go do gleby razem z obornikiem. Tam następowało mieszanie, jeżeli taki obornik akurat był w tym momencie dostępny. Jeżeli ktoś natomiast nie miał obornika, no to po prostu dawał tylko tę ziemię kompostową, która go zastępowała. Jeżeli teraz chciano mieć glebę zasobną, kompostową właśnie do inspektów, czyli do ówczesnych rozsadników, by wysiewać nasiona i robić rozsady, to taka pryzma kompostowa musiała leżeć 2 lata i dopiero po 2 latach była używana dla tych młodych roślinek. Niekiedy też do kompostu dodawano jako masy zielonej rośliny motylkowe, zielonkę roślin motylkowych, czyli to był na przykład łubin albo peluszka oraz, co tutaj może dzisiaj budzić niesmak, nieraz dodawano odchody ludzkie, gnojówkę albo popiół drzewny. Dziś kompost robimy troszeczkę inaczej. Oczywiście też dbamy o niego, przerabiamy, przerzucamy, dbamy, by był odpowiednio wilgotny i robimy te otwory, żeby dostawało się tam powietrze. Dzisiaj mamy piękne kompostowniki, albo takie kupione w sklepie, albo plastikowe, albo takie właśnie jak my tutaj mamy, tak zwanej własnej roboty. Jaki jest nasz dzisiejszy wsad do kompostownika? No to jest bardzo często właśnie popiół drzewny, liście, trawa, słoma, odpadki gospodarcze, czyli te kuchenne odpadki roślinne. I to wszystko ma przegnić na drobne cząsteczki i wtedy dodaje się to do rośliny. Możemy też robić kompost na gorąco, kiedy zależy nam na tym, żeby mieć szybko własną glebę kompostową i w dużej ilości. I wtedy ten kompost się robi szybciej dzięki uzyskaniu odpowiedniej temperatury i tworzy się w 3 tygodnie. Więc żeby to mogło w ogóle zajść, to musimy w odpowiednich proporcjach dostarczyć do pryzmy kompostowej azotu węgla. Ale o tym zaraz powiem. Tak więc produkowanie własnego kompostu jako nawozu jest działaniem celowym, przemyślanym i nie przypomina raczej wrzucanie do komory kompostowej tego, co nam wpadnie w ręce. Kompost, o którym mówimy, czyli ten nawóz gospodarski, jest czymś innym aniżeli miejsce, w którym składujemy czy wyrzucamy odpadki roślin. Czyli wyobraźmy sobie taką sytuację, że na przykład przycinamy winogrona, przycinamy maliny, bierzemy do domu buraki, obcinając mną ich część. To nie ląduje do komory, w której robimy kompost, tylko ląduje do komory, w której zbieramy odpadki, które później będą może wykorzystane przez nas przy robieniu kompostu. I my nazywamy to po prostu kompostowym śmietnikiem. W większości przypadków mówi się, że kompostujemy, ale tak de facto oznacza to właśnie wrzucanie na jakieś miejsce czy do komory kompostowej tego, co akurat zostało wycięte na naszej działce. Czyli tam lądują chwasty, tam lądują części roślin i po prostu ani się tego nie przesypuje, ani nie robi się tego warstwowo, ani się tego nie przerzuca. Po prostu to leży nieraz bardzo, bardzo długo na działce. Po prostu zapominamy o tym, o to nie dbamy i wtedy proces przekształcania tej materii w kompost nigdy się nie kończy, bo mamy taką sytuację, że na samym dole mamy już być może ziemię kompostową, ale ona jest po prostu przykryta coraz to nowymi roślinami, częściami roślin i nie ma to szansy na równomierne przetwarzanie. Taki kompost, jeżeli byśmy z naszego śmietnika kompostowego, bo też taki mamy, wyciągnęli glebę, czyli to, co jest na samym dnie, to też byłoby to wartościowe, też byłby to jakiś nawóz, ale nie możemy powiedzieć, że to jest kompostowanie, czyli tworzenie nawozu gospodarskiego, który może zastąpić obornik. Żeby w ogóle mówić o kompostowaniu, to trzeba jednocześnie na jeden raz zgromadzić naprawdę dużą ilość tego wsadu i kompostowanie możemy również kontynuować zimą. Niska temperatura w ogóle niczemu tutaj nie szkodzi. Możemy zakładać pryzmy kompostowe co jakiś czas i taka pryzma powinna mieć metr sześcienny. Czyli zobaczcie, ile tej materii, ile tego wsadu powinno zostać zgromadzone. Jeżeli chcemy kompostować na gorąco, to musimy zachować odpowiedni stosunek azotu do węgla i w tym celu będzie to 1/3 wsadu, który jest wsadem węglowym, 1/3 wsadu azotowego i 1/3 po prostu obornika. Co to jest wsad węglowy? To są na przykład wytłoczki po jajach, które bardzo dobrym są składnikiem kompostowym. Zawierają celulozę, która wspaniale wzmacnia proces kompostowania. To są suche liście, rozdrobnione gałązki, to jest słoma, siano, popiół drzewny, czyli w większości to, co ma właśnie kolor brązowy czy szary.
Jeśli zaś chodzi o składniki azotowe, to są to składniki tak zwane zielone, czyli żywe. I to będą odpadki kuchenne z wyłączeniem mięsa, chociaż kiedyś mięso również się kompostowało. My tego dzisiaj nie robimy, to powoduje też przyciągnięcie niepotrzebnych szkodników na działkę. Ścięta świeżo trawa, ale oczywiście ona powinna być bez nasion. To są wszystkie rośliny pionierskie, czyli tak zwane chwasty, odpadki owoców, warzyw, także fusy z kawy. To, co sprawia wrażenie świeżego, żywego. I 1/3, kolejna, ostatnia trzecia część, to jest właśnie obornik. I obornik możemy wykorzystać koński, bydlęcy, owczy, ptasi, świński ostatecznie również, bo nie będziemy tego obornika kłaść bezpośrednio na grządkę, tylko właśnie będzie on składnikiem naszej pryzmy kompostowej. Tak jak kiedyś układamy to warstwami, a ostatnia warstwa to powinna być słoma, ponieważ ona pozwala utrzymywać, tak jak ściółka, wilgoć w pryzmie kompostowej oraz również chroni, gdyby było bardzo dużo deszczu, pryzmę kompostową przed przelaniem. To jest bardzo ważne, żeby dbać też o to, żeby wsad kompostowy był wilgotny oraz żeby docierało tam powietrze. Z tego względu dzisiaj również też robimy te otwory, te dziury kijem. Kiedy nasza pryzma jednorazowo założona osiągnie temperaturę 55-70 stopni, to zaczynamy ją wtedy, trzymamy ją jeszcze tak dzień, dopóki nie zacznie stygnąć, a w momencie, kiedy zacznie stygnąć, zaczynamy przerzucanie tego kompostu i to robimy co 2 dni i tak nam minie 21 dni. Zwykle ta pryzma nagrzewa się w ciągu 3-4 dni, potem delikatnie stygnie, więc mamy 2 tygodnie przerzucania tej pryzmy co 2 dni. Jest to trochę pracy, ale daje to wartościowy nawóz, który możemy wykorzystać od razu i możemy wkładać do grządek. Jeżeli natomiast nam się nie spieszy, no to nie musimy aż tak bardzo pilnować tych proporcji 1/3 węgla, 1/3 azotu, 1/3 obornika.
Ale musimy pamiętać o tym, że ten wsad powinien być jak najbardziej zróżnicowany, czyli nie powinien ograniczyć się tylko do chwastów tak zwanych i odpadków roślin, które były na grządkach lub są w ogrodzie, ale żeby tam również był obornik, żeby tam również był karton albo te wytłoczki z jaj, by były odpadki kuchenne, obornik, słoma. Im bardziej jest ten wsad zróżnicowany, tym bardziej wartościowy będzie nasz kompost. Sprawdzamy wilgotność zawsze w kompoście. Jeżeli mocno pada, to powinien on być nakryty. Jeżeli jest zbyt wilgotny, jeżeli jest zbyt suchy, powinniśmy go podlać. No i przerzucać po to, żeby po prostu go napowietrzyć i żeby ten proces kompostowania we wszystkich miejscach przebiegał w miarę równomiernie, bo będziemy mieć taką sytuację, że to, co było 2 dni na dole, teraz będzie 2 dni na górze i odwrotnie. Robienie swojego własnego kompostu jest naprawdę bardzo przyjemne i daje bardzo dużo radości, dlatego że i tak mamy odpadki kuchenne, i tak mamy odpadki zielone, i tak mamy karton. Dlaczego nie mielibyśmy wykorzystać to do tego, by przekonać się, jak szybko mikroorganizmy przy stworzeniu im odpowiednich warunków potrafią wyczarować z tych wszystkich składników wspaniałą, życiodajną, bogatą, zasobną glebę pod nasze warzywa.